Gmina Gromnik solidaryzuje się z Ukrainą. W minionym tygodniu w gminie przeprowadzono wiele akcji mających na celu pomoc mieszkańcom Ukrainy. W ubiegłą sobotę do Gminnego Ośrodka Kultury w Gromniku przybył transport darów z Niemiec. Liczba zebranych paczek dla potrzebujących z Ukrainy była tak duża, że do przewozu wykorzystano samochód ciężarowy, 3 busy i 8 autokarów.
Ja, hallo, mein Name ist Axel Buckentin von Reisedienst Schröder aus Rostock.
Dzień dobry, jestem przedstawicielem firmy transportowej z miasta Rostock w Niemczech.
Ich bin der Busunternehmer, der versucht hat, hier die anderen Busunternehmer und Herrn Blömer zusammenzubringen, um hier herzukommen mit 8 Bussen, einem LKW und 3 Transportern.
Tydzień temu skontaktował się ze mną kolega, który ma znajomych w Ukrainie. Wspólnie ustaliliśmy, aby w ramach pomocy zorganizować dla nich zbiórkę i przewóz darów do Polski. Naszą zbiórkę ogłosiliśmy przez internet, jak również w gazecie lokalnej.
Ja, viel lief über Internet tatsächlich, über Facebook, über Instagram, aber auch wir haben Zeitungen angeschrieben.
Also wir sind ein Unternehmer verschiedener Bereiche, Busunternehmer und auch Produzenten von Wurst- und Schinkenprodukten.
Jestem przedstawicielem firmy produkującej żywność w Niemczech. W ramach pomocy dla mieszkańców Ukrainy nawiązałem kontakt z firmą transportową, by wspólnie zorganizować zbiórkę darów dla potrzebujących.
Und wir haben uns gefunden über einen Austausch und hatten die Idee, als privat eine Idee zu sagen, wir helfen, wir wollen helfen und haben das Ganze so initiiert.
Również w ramach pomocy dla uchodźców spod granicy Ukrainy zorganizowaliśmy dla 350 uchodźców transport do Niemiec, którzy będą mieli zabezpieczone wszystko, to znaczy od wyrobienia dokumentów poprzez zakwaterowanie, jak również wsparcie finansowe ze strony państwa.
Genau, wir können bis zu 350 Menschen mitnehmen und wir haben auch Unterkünfte, wir haben alles organisiert. Das heißt, die werden in Deutschland alle untergebracht, die bekommen alle ihre Papiere, alles organisiert.
To są wszyscy moi znajomi, no i których tam z Niemiec znam i oni właśnie dokonali takiej spontanicznej zbiórki, organizacji, no i właśnie prosili mnie, czy by można to gdzieś było tutaj wysłać. Najpierw próbą było wysłanie tego na granicę, przy czym no, na granicy jak się sami orientowali, jak się dowiadywali, jest naprawdę obłożone, jest dużo wszystkiego. No i sami też mówią, że chcieliby pomoc taką organizować jako pomoc długofalową, to znaczy nie, że raz przyjechali, sami się deklarują i mówią, że chcieliby pomagać jak najwięcej, z uwagi na to, że widzą potrzeby, po prostu widzą potrzeby, które tutaj się dzieją.
No, jesteśmy pod wrażeniem tego, co tutaj ma miejsce dzisiaj. Dzięki naszym mieszkańcom, kolegom Kazimierzowi i Tadziowi Buratowskim, przedsiębiorca, który tam ma dużą firmę, zorganizował dary jako pomoc humanitarną dla Ukrainy. I tutaj Gromnik jest tym takim punktem jak gdyby przerzutowym, gdzie te towary są wyładowane, jak widzimy, następnie będą zapakowane na samochody i na Ukrainę przetransportowane dla tych wszystkich ofiar wojny, ludzi poszkodowanych, pokrzywdzonych.
Jest to inicjatywa pana Kazimierza Buratowskiego i Tadeusza Buratowskiego. Oczywiście przy okazji też pana Karcińskiego, radnego powiatowego, którzy to zorganizowali. Na terenie gminy w tej chwili mamy 18 Ukraińców. Oni przebywają w trzech miejscowościach, w Siemiechowie, w Gromniku i w Brzozowej. Spodziewamy się w najbliższym czasie większej liczby. Mamy przygotowane 4 mieszkania.
Również przez cały tydzień na terenie gminy Gromnik różne instytucje aktywnie włączały się w akcje pomocowe naszym wschodnim sąsiadom.
Ochotnicza Straż Pożarna w Chojniku również organizuje zbiórkę dla uchodźców z Ukrainy. Nasza jednostka przekazała również sprzęt dla strażaków z Ukrainy. Były to hełmy, obuwie, rękawice, węże, takie, które mogą się im przydać tam na froncie. Dziękujemy bardzo serdecznie za dotychczas przekazane dary. Tutaj część została już rozdysponowana, część pojechała na granicę. Myślę, że tutaj ta pomoc jest konieczna. Musimy sobie wzajemnie pomagać.
Przedszkole Niepubliczne ABC w Golance wraz z rodzicami również włącza się w pomoc dla uchodźców z Ukrainy. Zbieraliśmy głównie artykuły dla dzieci, pampersy, chusteczki, kaszki, no i wszystkie takie rzeczy, które właśnie są potrzebne dla dzieci.
W Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych imienia Jana Pawła II w Gromniku. Również włączyliśmy się w zbiórkę Dary dla Ukrainy. Przerosło to nasze oczekiwania, ponieważ ludzie przynosili tak naprawdę wszystko, co było ujęte w liście. Cieszymy się, że mogliśmy pomóc.
Pomysł, żeby zorganizować zbiórkę, powstał w weekend. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że uczniowie tak bardzo się włączyli i zaangażowali, żeby właśnie pomóc Ukraińcom.
Od zeszłego tygodnia zbieramy najpotrzebniejsze rzeczy, dary w postaci środków czystości, żywności i wielu innych rzeczy. Dzisiaj co prawda już ich jest niewiele, ale kilka razy zostały spakowane i zawiezione już w kierunku granicy wschodniej. Poza tym nasza szkoła włączyła się również w akcję plecaczek.
Akcja Plecaczek jest to akcja, która powstała, w ogóle pojawiła się niedawno. Postanowiliśmy się włączyć jako społeczność szkolna, zwłaszcza jako dzieci, żeby pokazać też tą pomoc od dzieci dla dzieci potrzebujących z Ukrainy. Akcja ta polega na tym, że do dziecięcych plecaczków, małych lub troszkę większych, pakujemy produkty typu woda mineralna, jakiś soczek, batonik, misiu, kolorowanka, artykuły jakieś plastyczne. I zbieramy te plecaczki, które później zostaną przekazane do oddziału Malta w Tarnowie.
Te dzieci mogą przyjechać bez niczego, bez ubrań, bez jedzenia, bez pluszowego misia i my musimy im pomóc.
Ja pragnę serdecznie podziękować wszystkim naszym dzieciom, ale również rodzicom, którzy przecież zakupili te wszystkie rzeczy niezbędne, potrzebne i wysyłane przez nas w kierunku granicy wschodniej.
W ramach współpracy z gminą Gromnik sołectwo Siemiechów też przyłączyło się do zbiórki darów na rzecz mieszkańców Ukrainy. Mieszkańcy bardzo spontanicznie odpowiedzieli. Część darów teraz przywieźliśmy. Chciałbym mieszkańcom Siemiechowa podziękować, że tak licznie zaangażowali się w pomoc dla Ukrainy. Udało się nam już dość dużo zebrać.
Ja przeżyjąc już tyle lat, nigdy nie spodziewałem się, że coś takiego będzie. To jest zryw Państw, mieszkańców, naszych obywateli, którzy chcą pomagać tym, którzy w tej chwili tej potrzeby koniecznie potrzebują. Ponieważ każdy z nas mógłby sobie pomyśleć, gdyby się znalazł w takiej sytuacji, kiedy nie będzie miał się w co okryć, coś zjeść, gdzieś się przenocować. Myślę, że nasz naród, nasza miejscowość, nasza gmina, nasze okolice zdają sobie z tego sprawę i wszyscy chcą i pomagają tym, którzy tym osobom z Ukrainy pomagają.